Cześć, mam tu taką dosyć sporych rozmiarów przesyłkę. Powinno się w niej znajdować źródło światła LEDowe do plafonu. No proszę, tak wygląda kartonik. Nazwany Star, gwiazda jakaś. No, trochę czuć chińszczyzną. Mało co tak mi pachnie, ale to jest odczuwalny zapach. Znaczy śmierdzi, trzeba powiedzieć. Zobaczmy, co ten karton ma w środku. Wszystko, ok. No i tak, widzimy, jest tarcza, na której jest dosyć spora ilość LEDów. Teraz dokładnie nie wiem, ile ich będzie. Jest też zasilacz, który nam to na 12 V zmieni zasilanie, tak dokładnie. Tu mam jeszcze zestaw do montażu, śrubeczki kolejne. Tu są zastosowane diody SMD 5730 bodajże, czyli to są te troszkę nowsze diody niż te pospolicie stosowane 5050 bodajże. Zobaczymy, jak będzie świecić za chwileczkę w drugiej części filmu. Postaram się to zamontować w lampie i zobaczyć, ile to światła daje. Czy to warto takie coś kupować, montować, czy nie. Sam jestem ciekaw. No i takie jest to źródło światła. Światło jest bardzo mocne, muszę przyznać, że świeci to naprawdę intensywnie. To źródło ma niby 15 W mocy według sprzedawcy. Diody tu są zastosowane SMD 5730, czyli te trochę nowsze model diod. Średnica tej tarczy to jest 16 cm. Ledwo mi to weszło w ten plafon. Może, nie wiem, może lepiej troszkę mniejszy zamówić. Jak widzimy, zasilacz był dodany do kompletu, jest przyklejony do górnej części tego plafona. Co jeszcze mogę powiedzieć? Kosztowało to z przesyłką równowartość 35 zł, czyli to jest według mnie bardzo opłacalny zakup. Nie ma się co zastanawiać, świeci to naprawdę, naprawdę dobrze.